Z nami wójt Andrzej Wawrzynek, wójt Pietrowic Wielkich. Panie wójcie, powracające wydarzenie po 2 latach. Jakby cieszy się wójt, że to wreszcie mogło się zadziać.
No oczywiście, że się cieszę. No, pogoda była taka brzydka zapowiadana, jest piękna pogoda, nie ma opadów deszczu, widać, ile koni przybyło do Pietrowic, mimo że to jest taki rozruch, taką pół tej procesji, bo nie robimy tradycyjnego festynu na boisku, bo to jeszcze troszeczkę za świeżo, żeby pandemia wygasła, ale mam nadzieję, że w następnym roku już będzie wszystko po staremu, ale i tak widzę, że dużo ludzi po prostu przyjechało do Pietrowic, co naprawdę cieszy. Myślę, że urok tej procesji jednak daje ludziom tą radość, nie tylko samym hodowcom koni, ale też tym, którzy przyjeżdżają i oglądają tą procesję, z czego się naprawdę bardzo cieszę.
Czyli ten festyn towarzyszący za rok, jak pandemii nie będzie.
Tak, no festyn będzie na pewno i to taki, myślę, podsumowujący tą trzyletnią taką wygaszoną, spowodowaną przez pandemię, po prostu te chwile zostaną zapomniane i ludzie znów będą się mogli cieszyć tym, co koń potrafi i co koń może pokazać.
No bo gmina Pietrowice Wielkie jest gminą rolniczą, więc to trzeba...
Tak, no wracamy do tradycji. Oprócz tego, że myślę, że dosyć dobrze się rozbudowujemy, to na pierwszym planie rolnictwo, które stoi na wysokim tutaj poziomie i chwała tym wszystkim, którzy tą ziemię uprawiają, no i dają nam możliwość wyżywienia.
Dziękuję.